Witam serdecznie, moje drogie. Zrobimy czytanie i sprawdzimy, czy mężczyzna Ciebie kocha. Jeżeli jesteś na takim etapie, że stoisz na rozdrożu i nie wiesz, czego się możesz spodziewać, jakie są intencje, uczucia, zamiary mężczyzny w stosunku co do Ciebie, ponieważ on też sam się nie określa, albo po prostu nie potrafi rozmawiać o uczuciach, to to czytanie jest dla Ciebie. Tutaj mamy kartę Słońca. Karta Słońca jest najpiękniejszą kartą Tarota, ponieważ pokazuje, że uczucia są i one są szczere. I to jest mężczyzna, który cieszy się waszą relacją. On uwielbia spędzać z tobą czas. On wie, że jesteś bardzo pozytywną kobietą, bardzo otwartą, ciekawą świata i przy tobie jego energia wzrasta. Mamy tutaj trójkę mieczy. No, karta pokazuje ból serca, zranienie. To jest ktoś po przejściach. Mężczyzna bardzo długo leczył swoje serce. I jeszcze, tak jak widzisz, ono nie jest uleczone, nie jest do końca uzdrowione. To jest mężczyzna, który boi się zaangażowania, boi się stałego związku. Natomiast tutaj mamy kartę, która mówi też o tym, że on się ciebie uczy, on chce tworzyć związek, on chce wejść w te relacje, natomiast jest na etapie przyglądania się, obserwacji. Trochę taki, powiem szczerze, jeszcze niedojrzały facet, bo szczerze powiedziawszy, on uczucia ma, ale z racji tego, że jest poraniony, będzie się bał. Taki asekurant, tak? Nie zaangażuje się, dopóki nie będzie pewien, że ty to jesteś właśnie ty, tą właściwą kobietą. Skrywa swoje uczucia. Król kielichów. Natomiast król kielichów jest silną energią. On pokazuje prawdziwe, szczere uczucia. W połączeniu z kartą Słońca faktycznie mamy tutaj miłość. On stoi na rozdrożu, podejmuje decyzję, czy zostać dalej singlem, czy zaangażować się w tę relację, tak? Do tej pory z góry zakładał, że najlepiej być singlem, nie brać odpowiedzialności za związek i ruszać do przodu. Natomiast on wyjdzie z energią Asa Pentakli, to jest stabilizacja. On tobie zaproponuje związek, dlatego że nie będzie w stanie jakby zakończyć tej relacji. On wie, że relacja z tobą jest relacją z przeznaczenia i nigdy wcześniej nie spotkał takiej kobiety. Także patrząc na cały rozkład kart, pomimo zranienia, pomimo tego, że to jest mężczyzna pozamykany, będzie się na ciebie otwierał i naprawdę cię kocha. Po czytania prywatne zapraszam do kontaktu. Wszystkiego dobrego.